No, cześć. I tak, wycena B M W E sześćdziesiąt wyszła w granicach, tak jak mówiłem, gdzieś byśmy się zmieścili w tych ośmiu tysiącach, ale jak wiadomo, na zrzutce, jeśli ktoś obserwuje, nic się nie dzieje. No. I żebyśmy musieli na ten projekt jakoś, no, zarobić, bo wiadomo, tak jak jest na zrzutce napisane w opisie, z jakich przyczyn. Nasz budżet jest trochę yy, ubogi, można to tak nazwać, jak na start takiej akcji. No i do tego się dowiedziałem też, że ta pani, która miała yy, tą budę tak od E sześćdziesiąt, już jej nie ma. Dostałem też taką wiadomość, ale nie wiedziała o tym i dopiero mi dzisiaj napisała, że poszła na złom. Eee, także no, będziemy musieli zacząć od, no oczywiście E sześćdziesiąt będzie, ale będziemy musieli zacząć od czegoś dużo, dużo mniejszego. No i z tego wy też zobaczycie, że to auto miejskie będziecie w stanie dostać przy dwóch tysięcy subskrypcji. No i oczywiście, dlaczego ja was tak namawiam do subskrypcji, bo kanału. No przy dwóch tysiącach subskrypcji zaczniemy już zarabiać jakieś małe chociaż pieniądze z tego, tak, i co da możliwość robienia więcej rzeczy, ponieważ będziemy mieli troszkę, nawet parę tam złotych więcej budżet, no to już jest coś. No. Tak naprawdę w tej sytuacji nawet pięćset złotych jest dużo, bo za to pięćset złotych można różne inne części kupić, które jak normalnie nie kupimy i nie zrobimy, to wiadomo, to nam uniemożliwia to. Dlatego zaczniemy od jakiegoś czegoś mniejszego. Oczywiście E sześćdziesiąt będzie na pierwszy rzut. Można to nazwać jako pierwszy projekt, a można nazwać to, co będziemy robić pod projektami, żeby zrobić ten projekt. No, czyli skomplikowane raczej nie. Po prostu robimy, sprzedajemy, tak, i odkładamy na, na to E sześćdziesiąt dodatku. Jeśli ktoś by wiedział o E sześćdziesiąt karoseria ze środkiem, to fajnie by było, jakby się odezwał w wiadomościach. No, bo tego potrzebujemy. No. Tak poza tym, no to będziemy robili jakieś nowsze auto miejskie, myślę, na początku, bo, bo to nie będzie jakiś tam wymagający temat mocno. No. Także na to się szykujcie, że to będą pierwsze samochody, które będą wlatywała na jakieś aukcje. Mam już upatrzony jeden. Jutro będę się odzywał do pana, na którym no troszkę się wyciągnie. No, być może pozwoli na, na zrobienie tego E sześćdziesiąt.
No, no oczywiście jeśli na zrzutce pomożecie, no to tym lepiej, tym szybciej się za to weźmiemy, tak. No i nawet z tych mniejszych projektów, tak, tak jak było napisane w opisie kanału, że z każdego projektu z mojej części zysków tak będzie przekazywane tyle i tyle, no. Tyle na cel, który wy będziecie wybierać w komentarzach. I pięć procent na schronisko DIESEL w Aleksandrowie Kujawskim, tak. No. I tak to jest. Tak to widzimy na ten czas. No i też ten konkurs ma być przy dwóch tysiącach subskrypcji, bo nas będzie wtedy na to stać, bo, bo cena takiego Seiko, które możemy zrobić, to nie jest duża kwota, więc to nam też pozwoli na jego robienie. No. Tak poza tym, no, to już powiedziałem, o, o tym też już powiedziałem. No. Także zapraszajcie, subskrybujcie, no i będziemy robić ten, yy, to auto miejskie teraz, tak, na sprzedaż. No, jakieś tam parę groszy zawsze to będzie, kto może to wygrać. Nie jest to duża kwota, ale lepiej coś niż nic, a że jest nas mało i w komentarzach to głównie ktoś pewnie z moich znajomych będzie. No i jest parę osób, których zapewne nie znam, które mnie obserwują być może albo widzą moje filmy, więc fajnie by było, jakby subskrybowały ten kanał, bo to może trafić właśnie do nich ta gotówka, a z czasem ona będzie się stawała coraz większa, bo z każdym samochodem tak będzie, tak, że będę przekazywał to dziesięć procent. No, to tyle. No, takie rzeczy. No, myślę, że opisy dzisiaj po, znaczy nie dzisiaj, jutro, bo jutro mam wolne, to jutro wszystko poaktu-, uaktualnię wszędzie. No. Radzę też obserwować zrzutkę, bo nie wszędzie w opisie też tak piszę, bo to jest dla mnie czarna magia jak na razie. I, i tak mam. Dobrze. Po prostu. Yy, czasami jest tu więcej informacji, czasami tam, więc warto obserwować i na stronie na Facebooku Gorączka GRUZA A T i tak samo na zrzutce, do której jest tam link. No, linki popodaję teraz też pod filmem. No i tak będziemy, myślę, że trochę mniej będzie tych takich blogowych spraw, chociaż one i tak pewnie będą codziennie. Myślę, że nie w takim aż stopniu jak teraz. Bardziej będą filmy takie konkretniejsze już powstawać, więc myślę, że na takie nie będzie czasu.
No, no bo ponieważ będzie i montaż, i będzie trzeba to wszystko nakręcić, trzeba będzie pracować przy samochodzie, tak. Trzeba będzie z tego ujęcia powycinać, przyspieszyć to, zgrać wszystko fajnie, żeby to grało. I do tego, żeby to miało jakiś sens, ręce i nogi, tak? No, więc myślę, że tak. Będę dodawał też dalej to na grupy na Facebooku, jakieś takie ogłoszenia, ponieważ też potrzebuję jakichś tam informacji typu właśnie jak o budzie, którą potrzebujemy i tak dalej, więc dziękuję wszystkim za oglądanie, cześć.